Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. No co mam ci powiedzieć, jest znowu mocny temat, zwycięstwo Manchesteru City. Dzisiaj Manchesteru walczącego o mistrzostwo, grane za dwa złote, daje ci dwie stówy, ale o tym pogadamy sobie zaraz. Jeżeli nie korzystałeś e, nigdy z promocji powitalnej w eToto, to jest temat dla ciebie. Oczywiście na początek wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. To automatycznie pcha wszystko do przodu, zapewnia rozwój, także dziękuję serdecznie. Zanim przejdziemy do konkretów, czyli do kuponów na dzisiaj, powiem o tej promocji powitalnej. Odpalimy sobie konkurs na dzisiaj. Zaproszę do wszystkich naszych grup i przejdziemy do kuponów. Jeżeli nie chce ci się słuchać o promocji, bo na przykład korzystałeś albo po prostu masz to w pompie, to możesz sobie skipnąć, jakby nie ma z tym najmniejszego problemu. Ja króciutki blok promocyjny i zaczynam od promocji powitalnej właśnie na dzisiaj w eToto. Jest taka promocja dla nowych graczy, więc jeżeli nie masz konta w eToto, to promocja jest skierowana do ciebie. Pierwszy krok, żeby z promocji skorzystać, to jest założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To zajmuje generalnie dwie minuty. Zakładasz sobie konto i żeby zapisać się do promki na mecz Tottenham Manchester City, musisz płacić minimum pięćdziesiąt złotych. eToto też podwaja depozyty do dwustu, więc jak chcesz automatycznie sobie troszkę zwiększyć budżet, no to banerek mówi, że możesz płacić dwieście złotych, dostaniesz dwieście dwadzieścia ekstra i już masz czterysta dwadzieścia i też możesz z tego skorzystać. Gra za złotówkę Manchester City czysto na zwycięstwo. Tak ma wyglądać ten kupon. To ma być twój pierwszy zagrany kupon generalnie w eToto. Jeżeli City dzisiaj wygra, a są mocnym faworytem, to jeszcze dodatkowe dwie stówy we freebecie dostaniesz. Jest to mocno spakowany pakiet promocji powitalnych na dzisiaj dla nowego gracza w eToto. Pierwszy krok, założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Depozyt na minimum pięćdziesiąt złotych, pamiętając, że do dwustu złotych pierwszy depozyt jest podwajany. Więc jak ktoś chce sobie zrobić większy budżet na start, można wrzucić te dwie stówy na przykład. No i oczywiście za złotówę trzeba załadować Manchester City z Tottenhamem. Czas do dwudziestej pierwszej. Link z promocją w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Osoby zainteresowane tam odsyłam. Odsyłam też oso-, osoby zainteresowane do naszej grupy na Facebooku, na naszego Discorda, Instagrama, na dwa nasze pozostałe kanały Strefa Typów, Strefa Typerów. Linki do tych wszystkich naszych źródeł, jeżeli byłbyś czymś zainteresowany, w opisie pod filmem. Serdecznie zapraszam i lecimy z konkursem. Jak zawsze kasa do zgarnięcia, kasa w eToto dzisiaj. Co trzeba zrobić, żeby o nią powalczyć? Subskrybować kanał Obstawiamy trzeba. Łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Tottenhamem a Manchesterem City. Dopisujcie swój nick gracza z eToto albo maila, jeżeli maila to w ten sposób proponuję, typujecie do dwudziestej pierwszej. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na eToto nie biorą udziału w zabawie, czyli standard. Przechodzimy do meritum tego kolejnego materiału na kanale Obstawiamy. Może meczów za wiele dzisiaj nie ma, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć kuponów się uzbierało. Debiuciki, które można sobie obgadać i od razu, żeby nie przedłużać jeszcze bardziej, zacznijmy od kuponu Kamila. trzy tysiące dziewięćset szesnaście złotych na czterech typach. Mocno statystyczny kupon. Zacznijmy sobie od rzutów rożnych w meczu Osasuny Pampeluny z Majorką. No tutaj jest grany over siedem i pół, czyli niżej niż ta klasyczna linia. Od razu może ci to powiedzieć, że nie biją za dużych, za dużo rożnych, skoro taki kurs jest na linię siedem i pół. Ostatnie mecze Osasuny, no dwa ostatnie akurat były fajne, bo czternaście i trzynaście rożnych meczowo, a wcześniej sześć, sześć, pięć.
Ostatnie mecze Majorki cztery, osiem, cztery, osiem, sześć. I już doskonale wiesz, dlaczego linia siedem i pół nadaje się do gry w treblu czy w jakimś większym ako, przynajmniej ze względu na kurs. Po prostu w ostatnich meczach no dosyć mało rożnych. Dalej mamy ach, strzały Manchesteru City. Liczą się zablokowane, celne i niecelne. No tutaj jest linia siedemnaście i pół strzałów pod overa. Ostatnie mecze City, zapytasz jak, jak oddają strzały? No ci powiem jak. szesnaście, dwadzieścia, jedenaście, czternaście, czternaście. Pięć ostatnich meczów tylko raz pokryta ta linia, trzy razy daleko do tej linii, no i raz byłoby blisko, ale mimo wszystko poza linią, pod linią. No tutaj Kamil pewnie twierdzi, liczy na to, że będzie mega ofensywne spotkanie, bo Tottenham faktycznie przyzwyczaił do takich meczów. No a umówmy się, że Manchester City potrafi kreować sytuację pod bramką przeciwnika. Najlepiej, idealnie jakby się troszkę męczyli, nie strzeliliby gola w piątej minucie i tam mecz pod kontrolą, no to pewnie by potworzyli tych akcji trochę, nie? Dalej mamy overka dwóch i pół goli, klasyczny over dwóch i pół goli w meczu Realu. Oni nawet jak rezerwą wychodzą, to potrafią sobie no pokreować tę sytuację pod bramką przeciwnika. E, I typ na rzuty rożne samego Villarrealu w meczu wyjazdowym z Gironą. Villarreal w ostatnich meczach, na ten jeden taki najbardziej świeży, mieli dobry, bo nabili dziesięć rogali, wcześniej jeden, trzy, dwa, jeden. Tutaj oczywiście linia to dosyć niska, nie? Dlatego to nie są jakieś wielkie wymagania, podejrzewam. No ale mimo wszystko linia drużynowa musi zostać pokryta, żeby calutki ten kupon się zazielenił na prawie cztery tysiące złotych. Dalej, bez kombinacji. Marcin, jeden typ. Phil Foden z golem, proszę bardzo, za kafla na dwa tysiące sześćdziesiąt osiem, czyli generalnie tutaj za dużo nie ma co gadać, no bo, no bo grane jest pod strzelca w ostatnich meczach, poczekaj, tutaj w ostatnim meczu z Fulham cztery do zera strzelił gola, wcześniej Haaland strzelił cztery bramki, Alvarez strzelił piątego gola, wcześniej z Nottingham Phil Foden bez gola, Haaland i Gvardiol, tak tylko przejrzymy pięć ostatnich meczów. Foden strzelił z Brighton jednego gola, nawet dwa gole strzelił z Brighton, przepraszam, w cztery do zera wygranym meczu, z Chelsea w tym meczu pucharowym Silva strzelił, no to daj jeszcze jeden mecz. No z Realem Madryt to wiadomo, że strzelił, kto strzelił? De Bruyne strzelił, jeszcze jeden ligowy mnie interesuje. No na przykład z Luton pięć do jednego. Samobój, Kovacic, Haaland, Doku, Gvardiol. No tak średnio, nie strzela jakoś mega dużo goli ostatnio, ale wiadomo, że to nie jest zawodnik, który jest przede wszystkim od strzelania goli. Mimo wszystko Marcin łapie tutaj singla na dwa tysiące sześćdziesiąt osiem. Dalej mamy kupon od Adama i to już jest bomba. Mocna sklejka na ponad, na prawie nawet dwadzieścia jeden tysięcy złotych za tysiąc pięćset. Powiem wam szczerze, że to już ostatnio to mówiłem, coraz więcej takich szalonych sklejek się pojawia i w końcu jakaś wejdzie. I w końcu po piętnastym razie będę mógł kogoś pochwalić, że no tam piętnaście dwadzieścia tysięcy zrobił z trzech meczów. Tutaj mamy cztery mecze. Zacznijmy sobie od tego meczu bez sklejki. Alaves ma strzelić gola z Re-, z Realem Madryt. Generalnie Alaves gra ostatnio całkiem dobrze w piłkę. dwa do dwóch z Gironą. Yy, zwycięstwo jeden do zera z Walencją na wyjeździe, trzy do zera u siebie zwycięstwo z Celtą Vigo, e, dwa do zera zwycięstwo z Atletico Madryt, e, czternastego kwietnia przegrali dwa do zera z Granadą i to jest, yy, mecz, w którym nie strzelili gola. Ostatnio. Poza tym, czternastego kwiecień. Poza tym w każdym spotkaniu strzelali minimum jednego gola. Tutaj Realowi mają brameczkę wcisnąć. Wiadomo, że ciężki mecz, grają na wyjeździe, nie będzie łatwo. Do tego słuchajcie, B T T S w Gironie, over dwa i pół goli i gol w pierwszej połowie. Do tych goli w pierwszej połowie przejdziemy zaraz. Generalnie, jak sobie zerkniecie na ostatnie mecze Girony i Villarrealu, faktycznie ostatnie mecze overowe jednych i drugich, ale pogadam o tym przy okazji ostatniego kuponu na dzisiaj. Jest też Sparta Praga na zwycięstwo, prowadzenie do przerwy, over dwa i pół goli w meczu z Banikiem Ostrawa. No tutaj Sparta Praga, no bardzo bliska mistrzostwa. Nie chcę mówić, że jeszcze pewna mistrzostwa, bo Slavia jeszcze na plecach siedzi, ale faktycznie no cztery punkty przewagi, trzydzieści dwie kolejki w Czechach rozegrane. No tutaj mocno pod Spartę typ i mamy jeszcze zwycięstwo Manchesteru City i over trzy i pół goli w tym meczu, czyli jest takie założenie generalnie overowe na tym kuponie, no bo mamy trzy mecze z overami i jeszcze gol od Alaves wymagany, nie? Faktycznie wydarzyć musi się dużo, ale gdyby nie musiało wydarzyć się dużo, to nie byłoby dwudziestu jeden tysięcy złotych, nawet jak to jest stawka tysiąc pięćset, nie? Bo kurs ogólny tutaj naprawdę jest potężny tego kuponu. Panie Adamie, chciałbym, żebym jutro rano mógł zameldować wykonanie zadania przez ciebie, że, że to się zazieleniło, nie? Przedostatni kupon, słuchajcie, od Dawida na dzisiaj, klasyczny dubelek. Rzuty rożne w, w tym meczu Girony i Villarrealu nie przekonują mnie. Ostatnie mecze Girony to meczówki osiem, dziewięć, sześć, sześć, dwa. osiem i pół linia kryta tylko jeden raz w pięciu ostatnich meczach. Jeżeli chodzi o Villarreal, jedenaście, trzy, dziewięć, siedem, cztery. No super, dwa razy kryli w ostatnich meczach. Mnie osobiście, wiadomo, ja wiem, to jest sucha statystyka, to się nie musi w ogóle powtarzać, nie musi być takiej systematyczności w tych wynikach. Może być dzisiaj piętnaście rożnych, ale ja jak sobie, przynajmniej ja tak mam, jak sobie na rożne sprawdzam, to jak widzę dziesięć ostatnich meczów i trzy spotkania z tych dziesięciu były z overem, to ja olewam totalnie ten mecz. Może Dawid ma czutkę, za to trzymam kciuki. Mamy doklejone do tych rogali zwycięstwo e, Bazylei z Lozaną. No tutaj to jest w ogóle grupa spadkowa, nie? Bazylea w grupie spadkowej e, to generalnie jest zaskoczenie, no ale ten sezon zupełnie nieudany w ich wykonaniu. Grają z ekipą, która jest najgorsza, chyba jeszcze z szansami na jakieś utrzymanie, tak, bo jeszcze w barażach mogą grać. E, nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł. W sumie dla Bazylei mecz o nic, dla, dla Lozany mecz bardzo ważny. No tutaj jest propozycja na czyste zwycięstwo, po prostu bez wielkich kombinacji i bez wielkich wymyślanek. No i ostatni kupon to mamy tak, najpierw sobie zróbmy te rożne Alaves. Alaves przed chwilą mówiłem, że grają fajnie w piłkę, ostatnio punktują, ale też rożne dobrze biją. pięć, siedem, osiem, jeden, pięć. To jest na, drużynowo. Naprawdę dużo bitych rożnych. Tutaj mają zrobić linijkę e, overową z Realem Madryt i słuchajcie, bardzo ciekawy typ moim zdaniem. Over półtora gola w pierwszej połowie w meczu Girona Villarreal. Słuchaj, muszę to przytoczyć pięć ostatnich meczów tych i tych. E, Girona Alaves, trzy gole w pierwszej połowie. Girona Barcelona, trzy gole w pierwszej połowie. Las Palmas Girona, e, jeden gol w pierwszej połowie, dwa karne nietrafione.
Była szansa na dwa gole w pierwszej połowie. Girona Kadyks, dwa gole w pierwszej połowie. Atletico Madryt Girona, trzy gole w pierwszej połowie. Weź sobie na to zerknij. Villarreal, pięć ostatnich meczów, trzy gole w pierwszej połowie z Sevillą, e, trzy gole w pierwszej połowie z Celtą. Dalej mecz z Vallecano, gol jeden w pierwszej połowie i jeden e, zdobyty ze spalonego, nieuznany. E, z Almerią dwa do jednego, dwa gole w pierwszej połowie i z Bilbao jeden do jednego, jeden gol. Nie, tu nie było gola w pierwszej połowie, był nietrafiony karny. No generalnie, głównie Girona, dwa gole w pierwszej połowie w ich meczach, to chyba cztery na pięć z ostatnich meczów. Warto na to zerknąć, to jest kupon od Jacka generalnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na dzisiaj, jeżeli chodzi stricte o kupony, mamy wszystko. Przypominam, że jest mocna bomba promocyjna od Etoto, bo dzisiaj zwycięstwo Manchesteru City, no umówmy się, no są faworytem z, z tym Tottenhamem na wyjeździe, nie? Zwycięstwo grane za złotówkę w Etoto daje ci dzisiaj dwie stówy. Pierwszy krok, żeby generalnie promocję sobie odebrać, to jest założenie konta z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To jest całkowicie legalnie działający w Polsce bukmacher. Przypominam, że trzeba zrobić depozyt na minimum pięćdziesiąt złotych, ale tu pamiętaj, bo do dwustu złotych podwajają. Możesz wszystkie promocje powitalne zgarnąć. Jak mamy tutaj jakiegoś mocnego gracza, to może taki mocny gracz sobie wpłacić dwie stówy na przykład. Dostaje, tak jak mówiłem na początku filmu, od razu ekstra dwieście dwadzieścia i też może z tego skorzystać. Jak zagra taki gracz za złotówę City i City wygra, to jeszcze kolejne dwieście złotych dostanie, czyli wpłacając dwie stówy można zgarnąć przy dobrych wiatrach sześćset dwadzieścia złotych. Link rejestracyjny w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli ktoś by chciał skorzystać, tam odsyłam. Za dzisiaj dziękuję, dziękuję za oglądanie do samego końca. Oczywiście wielka typerska piona przybijana. Dzisiaj jeszcze bez transmisji na żywo, może jutro coś sobie poskubiemy, może wspólnie pokleimy kupony. W każdym razie, jeżeli macie coś pograne, niech się zieleni, dobrego dzionka, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema, elo! Nara!